Wyraziłem, przepraszam, ale mam wrażenie, że jednak pan mnie źle zrozumiał. Ja podałem ogólny przykład, że jeżeli jakieś działanie dotyczy bezpośrednio naszego sąsiedztwa, to ma ono wielu przeciwników. I żeby nie mówić o uogólnieniach, niech pan mi pozwoli skończyć.
Ale ja też, ale przecież ja to jedno słowo tylko powiem.
Żeby nie mówić o uogólnieniach, proszę mi wierzyć, przy różnych działaniach na terenie osiedla Niepodległości uczestniczyłem.
Rozumiem.
I mogę panu powiedzieć tak. W miejscu, gdzie jest w tej chwili parking przy budynku Legionów 24, kiedy naście lat temu padła propozycja rodziców sąsiednich bloków, żeby wybudować w tym miejscu plac zabaw dla dzieci ogrodzony, żeby zabezpieczał, mieszkańcy, którzy mieli balkony na tą stronę, nie zgodzili się. 3 lata temu, kiedy powstawały miejsca parkingowe tutaj w centrum osiedla, propozycja przygotowania kilku miejsc parkingowych przy ślepej ścianie, tej ślepej ścianie, przy której jest pomnik, przepraszam, nie pomnik, tylko mural, czyli przed niczyimi oknami. Mieszkańcy nie zgodzili się. Wszyscy mówią, chcą mieć parking i to jest zrozumiałe. Natomiast jest to naturalne, nie tylko u kogoś innego z zewnątrz wyimaginowanego, u każdego z nas, że mamy taką wewnętrzną jak gdyby oporność, że nie chcemy, żeby różne niekoniecznie dobre rzeczy koło naszego centrum życia się kształtowały, śmietnik i tak dalej. Natomiast wracając do tego, co tutaj kolega radny jeszcze powiedział, to nie tak było, panie Jurku. W momencie, kiedy pojawiła się ekspertyza budowlana i wyłączono, inspektorat budowlany wyłączył to przedszkole i przeniesiono je zastępczo, było wiadomo, że ten budynek będzie doprowadzony najpierw do ładu. Pan burmistrz chyba może to potwierdzić, bo najpierw pan burmistrz się w tym aktywizował, deklarował, że ten budynek zostanie odtworzony tak, że będzie można było mieszkać. Sytuacja się przeciągała. I ponieważ nie było najpierw żadnego planu, wtedy, kiedy było to zebranie rodziców, w którym miałem przyjemność uczestniczyć i wiedziałem, że na takie przedszkole, jak nie ma planu w naszych realiach, od momentu przyjęcia do budżetu, do przygotowania planu, do rozpoczęcia budowy, to jest przynajmniej rok, przynajmniej w najlepszym wypadku, w naszych warunkach tutaj. Wtedy powiedziałem o tych 3 latach. I problem, panie Jerzy, z nowym budynkiem pojawił się wtedy, gdy pojawiło się projekt uchwały złożony radnym, by Rada zatwierdziła trwałą lokalizację przedszkola numer 2 w szkole numer 7.
I to była niejako reakcja przynajmniej części radnych, że się na to absolutnie nie zgodziła. I wtedy, wykorzystując niejako tę okazję, jeszcze inne głosy, które sugerowały, że z nieszczęścia czasem można zrobić coś pożytecznego, bo rzeczywiście to, że się ten budynek praktycznie zawalił, to był jedyny moment taki, w którym można było pomyśleć, że on może jeszcze pełnić inne dodatkowe funkcje. Czy takie wszystkie? Nie wiem. Natomiast to była jedyna okazja, żeby w tym kierunku działać, a więc nie było tak, że ktoś nagle wpadł na pomysł albo komuś strzeliło do głowy. Może akurat pana radnego na tej komisji czy sesji nie było i dlatego o tym nie wie.
Komisja Oświaty została zaskoczona pomysłem wielofunkcyjności, ale to nie jest dla Państwa informacja, bo Was akurat jako średnią i
Nie został zaskoczony.